Lubię grzech, dlatego grzeszę. Bez względu na to, jak brzmi to pytanie, to czy nie jest rzeczywiście tak, że lubisz swój grzech, dlatego grzeszysz? Czy nie jest tak, że polubiliśmy swój grzech, bo przecież wydaje się on być miły, dobry, atrakcyjny, pociąga nas, jest przyjemny, pobudza nas od środka, jest ciekawy. Czy nie jest rzeczywiście tak, że, że grzeszymy, bo lubimy ten swój grzech? Zadaję to pytanie, ponieważ ono otwiera nas, otworzyło mnie na pewną prawdę przed samym sobą. To pytanie mnie konfrontuje i pozwala mi być szczerym i otwartym względem Boga. To pytanie pozwala mi żyć w prawdzie, bo tak naprawdę jest. Często, że lubię mój grzech, polubiłem go i dlatego grzeszę. Wiadomą rzeczą jest, że często nie chcemy grzeszyć. Czasami nawet chcemy, ale często nie chcemy. Często zmagamy się, próbujemy walczyć. Mówimy, że upadliśmy, czy że taka była pokusa, nie poradziliśmy sobie, że jest to walka duchowa, że szatan nas skusił. Ale gdzieś znowuż, czy nie jest tak, że lubimy ten nasz grzech? W Biblii, w Księdze Rodzaju jest taki fragment w trzecim rozdziale, kiedy przychodzi wąż do kobiety i pokazany jest proces jej myślenia, co się w niej pojawia, kiedy ma nastąpić ten grzech. I napisane jest od wersetu szóstego. Kobieta przyjrzała się owocom. Wydały jej się warte spróbowania. Wyglądały pięknie, a ponadto dzięki nim mogło się ziścić jej pragnienie poznania. Pomimo że to miał być jej pierwszy grzech w życiu i ona nie miała takiego poznania, jak ten grzech smakuje, co to jest. Nie wiedziała, w cudzysłowie, z czym to się je. Nie znała jeszcze grzechu. To tak naprawdę widzimy niesamowity proces jej myślenia. Przyjrzała się owocom.
Wydawały się warte spróbowania. Warto spróbować. Wyglądały pięknie, atrakcyjnie. Przyciągały jej uwagę, pociągały ją. No i ponadto dzięki nim mogło się ziścić jej pragnienie poznania. Zadam to pytanie jeszcze raz. Czy nie jest tak, że grzeszę, bo polubiłem ten mój grzech? Co dzieje się dalej? Pan Bóg przechadzał się po ogrodzie w powiewie dnia i słysząc to, człowiek ukrył się. I Bóg zawołał, gdzie jesteś? Człowiek się schował. Czy nie wiedział w ogóle, gdzie człowiek był? Czy nie wiedział, gdzie człowiek się schował? Wiedział. Po co to pytanie? Wierzę, że Bóg chciał właśnie skonfrontować człowieka do stanięcia w prawdzie przed samym sobą, do bycia szczerym, do bycia otwartym i do bycia prawdziwym. I kiedy przychodzi ten moment dialogu, kiedy człowiek tłumaczy się przed Bogiem, co się stało, Adam mówi, że to nie ja, to ona. Ewa mówi, to nie ja, to wąż. Żadne z nich nie było w stanie stanąć w prawdzie przed, przed Bogiem. Pamiętam taką śmieszną historię z mojego życia, kiedy jeszcze byłem nastolatkiem, poszedłem na imprezę. Tata mnie odebrał i ja wchodzę do samochodu, <laughs> troszeczkę coś tam się napiłem i tata mówi do mnie, piłeś. Ja mówię, nie piłem. Piłeś. Nie piłem. Przecież czuję od ciebie, piłeś. Nie piłem. <laughs> Nie miałem odwagi i nie chciałem przyznać się, pomimo że było wiadomo, co się stało, to nie chciałem się przyznać. Taka sama historia była właśnie z Adamem i z Ewą. Druga historia z czwartego rozdziału Księgi Rodzaju pokazuje bardzo podobny schemat, który jest też niesamowity, któremu warto się przyjrzeć. Jest to moment, kiedy Kain z Ablem chcą złożyć i składają pierwociny z tego, co mają. I wiemy, że Kain złożył ofiarę z plonów ziemi, Abel złożył ofiarę, ale z pierworodnych owiec. I Pan odniósł się przychylnie do Abla i jego ofiary. Kaina zaś jego ofiary nie przyjął. Kain rozgniewał się bardzo z tego powodu i posmutniał. Wówczas Pan zapytał Kaina, dlaczego jesteś zagniewany i dlaczego posmutniałeś? Bóg pierwszy pyta, zobaczcie. Bóg pierwszy wchodzi w dialog, tak samo jak z Adamem i Ewą. Gdzie jesteś? Gdybyś postępował właściwie, mówi Bóg, czyż wszystko nie byłoby w porządku? Ponieważ jednak tak nie postępujesz, u progu czyha grzech. Chciałby tobą zawładnąć, lecz ty masz nad nim panować. I to jest mega wskazówka, jaką daje nam Boże Słowo. Grzech czyha u progu mojego serca, ale Bóg mówi, to ty masz nim zawładnąć. Pomimo że człowiek był już po grzechu pierworodnym, pomimo że człowiek nie był jeszcze w żadnym przymierzu z Bogiem, to Bóg mówi już wtedy, że to ty masz władzę i to ty masz panować nad swoim grzechem. Bóg dał nam tą władzę. Widzimy następnie przebieg tej historii Kaina i Abla. Kain zabija swojego brata i znowuż Bóg pyta się. Bóg pierwszy wychodzi z tą inicjatywą i pyta się Kainie, gdzie jest twój brat? I Kain znowuż nie konfrontuje się i nie staje w prawdzie, nie staje w szczerości, nie jest otwarty przed Bogiem. Czytamy, wtedy Pan zapytał Kaina, gdzie jest Abel, twój brat? Nie wiem, odpowiedział. Czy ja jestem stróżem mojego brata? Kain nie konfrontuje się przed Bogiem, ani przed samym sobą z tą prawdą, z tym, co się stało. Lubię mój grzech, dlatego grzeszę. Co zrobić w takim razie? Jak poradzić sobie z grzechem w moim życiu? To, co Bóg mi pokazał, to, czego ja nieustannie się uczę, to przede wszystkim Żyć w prawdzie przed Bogiem, żyć w szczerości i w otwartości. Kiedy przychodzą różne myśli, kiedy przychodzi ten moment, że ten grzech zaczyna mi się bardziej i bardziej podobać i właśnie tak jak my to często mówimy, mamy pokusę, to ja po prostu prosto z mostu mówię Bogu, chce mi się zgrzeszyć. Mam ochotę zrobić to, chcę zrobić to czy tamto. Po prostu w otwartości i szczerości serca mówię Bogu, co się dzieje we mnie. Druga rzecz to jest ta, że do tego mojego lubienia grzechu ważne jest, żebym zaprosił Boga, żebym zaprosił Ducha Świętego. Bo to Duch Święty przekonuje nas o grzechu, przekonuje nas o tym, że coś jest grzechem, że coś oddziela mnie od Boga, że coś jest złe. A zatem mm, mam prosić Ducha Świętego, Duchu Święty, pokaż mi, że ten grzech jest naprawdę zły, że on budzi spustoszenie we mnie, w moim życiu, w mojej rodzinie, w moich relacjach, w mojej wspólnocie. Pokaż, że ten grzech mnie niszczy. Pokaż mi negatywne konsekwencje tego grzechu w moim życiu. Trzecia rzecz to ta, że ja po prostu wierzę, że Bóg jest zainteresowany naszym życiem, ale życiem w całości. Nie tylko tym momentem, kiedy idę do kościoła, kiedy uwielbiam, kiedy się modlę, ale również tym momentem, kiedy moje życie jest beznadziejne, kiedy jest grzeszne, kiedy jest puste. I tutaj na pomoc przychodzi ten fragment z Księgi Rodzaju jeden, jeden do dwa. Kiedy ziemia była jeszcze pustkowiem, Duch Święty unosił się nad wodami. Kiedy panował jeszcze taki chaos, taki nieład, nad tym wszystkim był Duch Święty. Duch Święty, mam wrażenie, że ma wielką frajdę, dobrze się czuje pośród naszego chaosu, pośród naszej beznadziei, pośród tego, co jest nie tak, pośród tego, co jest grzeszne. Bo kiedy Go do tego zapraszamy i otwarcie, ze szczerością, w prawdzie stajemy przed Nim, to On zaciera ręce i chce się z tym rozprawić. Na zakończenie.
Wiem, że wy na pewno nie grzeszycie tak jak ja. Wiem, że nie macie pewnie takich problemów z grzechem. Jeśli jednak znasz może kogoś, kto ma takie problemy, ale ty ich oczywiście nie masz, to udostępnij ten filmik. Yy, wiadomo, może nie czujesz się komfortowo polajkować, bo jeszcze wyjdzie na to, że to ty masz ten problem, że to może ty lubisz jakiś grzech, ale okej, nie martw się. Może ktoś z twoich znajomych ma taką trudność, ma taki problem i może to właśnie komuś z twoich bliskich przyda się to nagranie. Dlatego zachęcam cię do udostępniania i lajkowania, żeby inni mogli zobaczyć i poradzić sobie i przede wszystkim skonfrontować się z grzechem w swoim życiu. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Błogosławię Ci, ksiądz Mateusz Antoniak, orionista. Do zobaczenia.